Cześć, witam Was. Szczepan Pasieka Baribal. No postanowiłem Wam nagrać jakiś odcinek w końcu. No dawno nie wrzucałem żadnego filmu, już chyba ponad miesiąc. Dzisiaj przyjechałem na pasiekę do Częstochowy. Dzisiaj pokażę Wam, jak będę leczył pszczoły. To znaczy, że cały czas już leczę. Tutaj mam taką jedną rodzinę, która jest bardzo porażona warozą. Ta tutaj pierwsza. Nie wiem dlaczego, ale ma tyle warozy, że no nie wiem skąd się wzięła. Normalnie w tysiącach. I ją tutaj sobie cały czas leczę, próbuję ją wyprowadzić. Nie wiem, czy to się uda, no zobaczymy. Wydaje mi się, że się uda tą rodzinę wyprowadzić z tego porażenia. No ale zobaczymy. Pokażę Wam, czym ja leczę swoje pszczoły w tym roku. Kwasu szczawiowego. No, zakłada się tutaj na palnik. W ten sposób. No i grzejemy tutaj tą końcówkę. I w ten sposób sublimujemy kwas szczawiowy. Taki korek. Nawet trochę się osadziło w środku tego. Widać nawet drobiny kwasu szczawiowego. Teraz tutaj już jest kwas szczawiowy bez wody, bo używam kwasu dwuwodnego. O, taki kwas, żebyście widzieli. Czy działa? No działa pięknie. Te pszczoły już tutaj zostały przeleczone 4 razy. Ale no nieważne. Ja tutaj sublimowałem ten kwas 4 razy co 3 dni. Także no jest nieźle. Tylko tak jak mówiłem, ta jedna rodzina jest tak porażona, że cały czas dzisiaj będzie piąty raz i nie wiem, czy nie szósty, zobaczymy, jak ta rodzina będzie wyglądać. Może sobie ją później w przyszłości przejrzymy, zobaczycie, jak ta rodzina no, będzie wyglądać po tym kwasie. Czy no, udało się ją, widzę, że tam pszczoły noszą pyłek, także no chyba jest nieźle.
Jak działa taki sublimator? No to jest prosta no, zasada tego sublimatora, tak jak każdy taki sublimator do kwasu szczawiowego. No nie taki akurat, no to jest taki <laughs> innowacyjny <laughs> sublimator. Ale uwierzcie mi, tak naprawdę moim zdaniem nie ma to najmniejszej różnicy, jak umiemy po prostu no, porządnie ten sublimator ustawić. Jest prosta zasada. Musimy taki sam okres sublimować tym sublimatorem gazowym, jak i takim profesjonalnym elektrycznym. Myślę, że tak jak w tych elektrycznych, tam one są ustawione na 220 stopni, tak samo i tutaj można by wziąć i po prostu zrobić jakieś, no, jakiś termometr, ale no to troszeczkę praktyki i po prostu no, daje się radę. Musimy po prostu troszeczkę obniżyć temperaturę tego sublimatora. Teraz pewnie jest fajnie nagrzany, to dno jest bardzo grube, on jest bardzo nagrzany w tej chwili. Ale po jednym razie ta woda obniży temperaturę tego kubka. I tak jak widzieliście, już teraz temperatura pewnie spadła do odpowiedniej. No i tak po prostu zachodzi o sublimacja. Nie wiem, czy to widać. No, widać akurat. O, i sobie sublimujemy w tej chwili. Nawet bym rzekł, że chyba troszkę ta temperatura jest jak na razie za mała. A bardzo się osadza te opary kwasu szczawiowego, kryształy w tej chwili. No i to jest praktycznie cała sublimacja. Czy coś zostało? No, praktycznie nic. No, jesteśmy przy ulu. No pokażę Wam, jak ja przeprowadzam taką sublimację. Tak jak już wspominałem, tym moim sublimatorem. Mam tutaj nasypane 2,5, myślę grama, może 3 kwasu szczawiowego, dwuwodnego. To ja akurat jesteśmy przy ulu Dadanta. Ja zakarmiam pszczoły na nadstawce. Później jak już będę miał wystarczającą ilość pokarmu w nadstawce i w gnieździe, to wtedy nadstawkę przekładam na spód, pszczoły sobie przeniosą w główne gniazdo pokarm, no i będą zakarmione. Tak po prostu wcześniej przerabiam troszkę ten pokarm, nie? Pokażę Wam ten mój sublimator, jak działa, jak ja robię tam, przeprowadzam taką sublimację. O, cyk. I zatykam sobie gąbeczką. Początek i tak jest nieważny, bo jak na samym początku ucieka nam woda, odparowuje. No i około 20 sekund, najlepiej nawet dłużej. Pszczoły wypryskują, no bo one są po prostu zdenerwowane, no i żądlą, nie? Także lepiej zdać tą gąbkę, pszczoły wtedy nie wypryskują. Ładnie tam po sobie rozprowadzają te kryształy tego kwasu szczawiowego. I finał. Sublimacja przeprowadzona. Tak jak widać, pszczoły ładnie noszą pyłek dzisiaj. Troszkę zbliżej może. O, zobaczcie. Pięknie. No i gąbeczkę możemy zabrać w tej chwili. O, i teraz jak widać, nie wiem, czy to widać, wydostają się pary kwasu szczawiowego. Pszczołom nic się nie dzieje, także jest dobrze. Dzisiaj też chciałem Wam pokazać, jak ja karmię pszczoły. Wykonałem sobie w tym roku, nie tak dawno, taki sprzęt do zakarmiania pszczół. Już byłem w jednej pasiece. O, było. Miałem dzisiaj zrobione 500 litrów syropu. Ciemny taki, bo z żyłkami, z klanera. Jak widzicie, tutaj pompa spalinowa, pistolet, 10 metrów węża, tak żeby dojechać i prosto, fajnie, bez roboty, bez dźwigania, w podkarmiaczki wlać.
Połączę to idę tak wężem, tak widać. I do mieszania, i do karmienia. Super. Pokażę Wam, jak karmię, ile to będzie trwać to karmienie. Dzisiaj tutaj tych 16, 15 rodzin bodajże. Nawet sam nie wiem, ile mam <laughs> tutaj na pasiece. Dobra, pauza. Pojadę sobie samochodem i Wam pokażę po kolei, jak działa ta pompa.
I tak jak żeście widzieli, mamy, nie wiem, bodajże 15 rodzin zakarmionych, niecałe 10 minut. Nie zakarmionych, no po prostu podkarmionych. Niecałe 10 minut nam to zajęło. Także jest, no dobrze, no. Inwestycja dość fajna. Także trochę roboty, parę złotych, ale idzie to fajnie, szybko. Tak naprawdę to 100 rodzinek to w jakieś 6 godzin na pasiekach objadę, podkarmię. Jest super. Dobra, to dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu. No, pewnie sobie przejrzymy jakieś rodziny. Zobaczycie stopień zakarmienia. No tutaj tak wspominałem, te rodziny karmię na nadstawkach. Będę podkładał je pod spód. W tamtej drugiej miejskiej pasiece no, karmię pszczoły bez tych nadstawek. Nie wiem, jak jest lepiej. Twierdzę, że tak. Mi się wydaje, że już widać, że jest więcej pszczoły. No tutaj na tej pasiece właśnie matki mają gdzie czerwić. Między innymi jest więcej pszczoły. Dobra, kończę, bo się rozgaduję coraz to bardziej. Dzięki za oglądanie. Do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.